A jeszcze wracając do tego, co się działo na moim Discordzie. No cóż, mój kolega ze szkoły bardzo oszalał, bo nie grałem z nim czasami w jakąś grę, ale jaką grę miałem grać z nim CS-a, to bym spadł z rangi. To jest to samo co jakaś tam. Trudno o tym gadać. No. Jeszcze komuś dał moje nagranie z mojej twarzy. I byłem bardzo wkurwiony z tym, że on daje komuś te rzeczy. A jeszcze nazwał na mnie oszustem. Tylko przez to, że nie grałem z nim. Co mogę powiedzieć? Bo nie ma jakichś tam gier jako na przykład Garry's Mod. Co tu jeszcze powiedzieć? Phasmophobia, Tower Unite i nie wiem, jakieś tam gry płatne. A ja tu czasami gram z grami płatnymi. Gry płatne, jak to można powiedzieć. I to jest dobre. A kolega to gra gry darmowe i to jest bardzo trudne, żeby ten, jak to można powiedzieć, no, mam brak słów. I tak mam z tym wyjebane, bo nie dam rady z tym. No i to wszystko. Jeszcze będzie jakieś tam filmiki, co jeszcze było u mnie po przerwie. Albo coś tam.